Cześć wszystkim, tu karlos jeden, a to poradnik, jak zdobyć łatwym sposobem pucharki. Zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy po intrze, więc zacznijmy. Dziś wam pokażę wam, jak zdobyć łatwym sposobem pucharki na shutdownie, czyli eliminacji. To jest bardzo łatwy sposób, można zdobyć pucharki, jeżeli ktoś lubi grać pod pucharki. E, bo szczerze mówiąc, gram praktycznie Brawl Starsa półtora miesiąca. Jestem taki jeszcze w miarę, no, w miarę tak niedoświadczony, tak na średnio, tak na sześć na dziesięć. Ale szczerze mówiąc, eliminacja to jest bardzo najłatwiejszy tryb do zbierania pucharków. Odkryliśmy, odkryłem to niedawno, jakieś tak dwa, trzy dni, nie no, tydzień po wypuszczeniu nowego trybu, czyli eliminację. I szczerze mówiąc, powiem wam jedno, to jest bardzo łatwy sposób dla początkujących albo po prostu dla zaawansowanych, jeżeli ktoś chce mieć szybko bić pucharki, więc zanim na-, dasz negatywny komentarz, negatywną ocenę czy coś, obejrzyj do końca odcinek, jeżeli będzie ci się chciało i potem dasz swoją opinię. Będę wdzięczny. Więc tak, co trzeba oczywiście zrobić na eliminacji? Będę wam oczywiście wszystko wam opowiadał w trakcie meczu, żeby potem wam nie mówić. Ale zanim, na, zanim to przejdziemy, to zrobię wam mini opening z jednej malutkiej skrzyneczki. Może coś ciekawego padnie. No nic. Więc tak, jakie postaci możecie sobie wbić na, e, wyższym poziomie, czyli na pucharkach? Tak, na balerze można bardzo by-, wbić na bez problemu tak dziewięćset pucharków. Na streamach doszliśmy do nad osiemset i byłem w topce w Polsce w piątym miejscu, więc da się wbić Barleya w dużo pucharków. Jessie da się też tak samo. Shelly. Shelly może być troszeczkę problemem, więc tak maksymalnie osiemset pięćdziesiąt, osiemset da się radę wbić. Rico tak samo, ale tu trzeba trochę nabijać trochę ulta, więc tu wam też powiem później, o co chodzi, czy warto wbijać ulta, czy nie. Rico tu trzeba bardziej grać pod ulta, bo wiadomo, że Rico dostanie większy damage i większy zasięg i większą szybkostrzelność, więc tu też można łatwo wbić, ale tak maksymalnie osiemset, osiemset pięćdziesiąt. To jest oczywiście moje zdanie, wy możecie mieć inne zdanie, że możecie mieć mniej lub więcej pucharków. Tikiem, szczerze mówiąc, średnio bym powiedział, chyba na tym się nie nadaje, bo ze względu na to, że ult wy-, no, wybiera dowolny cel. Więc po prostu nie, tu będzie ciężko wbić topkę. Dynamike da się wbić bez problemu, bo ma bardzo dobre ulta i odpycha jeszcze w razie czego przeciwników, jeżeli macie mieli problemy. El Primo lekko da się zrobić. Jeżeli macie ulta i dobrze zużyjecie ulta, to nawet bez problemu możecie zrobić do-, do-, bardzo dobry damage. Ale to po prostu zależy od ulta, czy dobrze traficie, bo szczerze mówiąc, postacie, które są wręcz, czy nie na dystans, to bardzo są e, ciężko do zrobienia topkę. Więc tu bym powiedział, że tak siedemset pucharków można by łatwo zrobić. Tara. Tara nie jest taką łatwą, e, szczerze mówiąc, postacią. No w sumie ma dobrego ulta, że niby przyciąga wszystkich, ale Tara nie jest taki dobry, szczerze mówiąc. Więc bez problemu byście mogli bić na przykład pięćset czy sześćset pucharków. Bullem, ona jest bardzo dobrą postacią na blisko, bo wiecie o tym, jak tym bliżej, tym większe macie damage. A jak jeszcze macie tego niby star power, jak, jak macie mniej H P, to dostajecie większy damage. Więc Bullem bardzo do się, dobrze się możecie grać. Maksymalnie dziewięćset pucharków jak tym Barleyem możecie bić. Bo dużo nawet bólów widzę na tym typie. E, Coltem, Coltem da się też problemu bić dziewięćset pucharków lub więcej. E, Brockiem, Brockiem bym tak powiedział, to zależy od ul-, e, jak dobrze strzelacie. Bo ultem możecie nie dobrze zrobić albo nie. Więc tak maksymalnie osiemset dziewięćset pucharków możecie zrobić. Karlem nie da się zrobić ze względu na to, że e, jego ult jest trochę za słaby na tą, e, typ, bo jak puścicie ulta, a jak wam przykład wam puści lasera, no to w przeciągu pół sekundy już nie żyjecie. Próbowałem tym Karlem, ale to bardzo ciężko się robi. Niby można tam zrobić pierwsze miejsce, ale to trzeba bardzo dobrze, mądrze grać tym Karlem. Więc to taką moją opinię to dałbym tak maksymalnie sześćset pucharków. Bo, czyli łucznikiem, szczerze mówiąc, no też będzie mocno wbijać topkę. Boże, przepraszam, pucharki. Bo no ma tego ulta dobrego nawet. Ale szczerze mówiąc, y, jego strzały mogą też spudłować trochę, bo wiecie jak reaguje boss. Bo boss idzie zazwyczaj gdzie najbliżej przeciwnik. Więc tu będzie też tak w miarę ciężko, więc siedemset osiemset możecie bić. Piper. Piperem gracie się tylko na mapę na bardzo odległości, czyli żeby nie było żadnych tego, e, ści-, ścianów, modów, żeby nie było takie coś, bo czekać jaka jest dzisiejsza mapa. No to tutaj Piper mogło być, bo tutaj nie ma takich większych ścian, więc tu by się nadawało Piper do tej mapy, więc nie Piper tylko nie na niektóre mapy. Bo przykładowo wam powiem, że na takie mapy jak, e, jak już wam mówię, e, Piper na przykład na tą mapę jeszcze m-, może być, to już było, ale była taka jeszcze jedna mapa. Tylko nie mogę ją znaleźć, bo tu jest trochę dużo. O, na tą mapę nie, na pewno jest niedobra. I na to, bo tu jest bardzo dużo ścian, więc zależy od, y, różnicy ściany. Jeżeli jest dużo ścian, no to, to się ciężko gra w ten Piper, więc bym tak ocenił siedemset pucharków. Rosa.
Rosem w sumie da się zrobić, ale trzeba mądrze te, e, zużyć ulta, bo jeżeli źle zużycie ulta, nic nie zrobicie z tym. Więc tu bym powiedział, że to bardzo ciężko. Poco nie nadaje się, bo on ma niski bardzo damage, więc Poco się nie nadaje. Penny. Penny się nadaje, ze względu na to, jak traficie przeciwnika, macie większy damage tej, jakby powiedzieć... E, jak strzelicie kogoś, to macie jeszcze te, te strzałki takie, powiedziałbym, trzy razy byście strzelili w lewo, środek i prawo, wie, wiecie o co chodzi, więc Penny się nadaje też, tak osiemset dziewięćset pucharków. Nita. E, czy Nita się nadaje? Szczerze mówiąc, trzeba mieć e, Star Power do misia, który szybko, napa e, szybko e, naparza w misia. Nie wiem, jak się to nazywa, ale trzeba mieć takiego Star Power, który bardzo szybko atakuje. Darrylem, Darrylem nie da się, bo tu nic nie zrobicie w tym. osiem bitowiec można tu zrobić, ze względu na to, że jeszcze macie ulta, którym wam psuje damage, a jeszcze jak bierzecie e, z większym zasięgiem e, tego ulta, tego Star Powera, to też możecie dużo zrobić. Frankiem tu ciężko bym powiedział, można niby zultować i ogłuszyć, ale będzie byłoby ciężko, więc on się trochę nie nadaje. Pamem, Pamem to bardzo dobrze się gra, jeżeli ma jeszcze się ulta, który za każde trafienie się leczy czterdzieści H P, więc tym się nadaje Pamem. B B, B B to byłoby ciężko, chyba no on nie jest nadawa-, nie jest bardzo grywalny w tym trybie, więc tu będzie ciężko. Mortisem niby się da, ale też jest ciężko zrobić tego wysoką, e, zrobić wysokie pucharki, więc tu nie wiem, bym tak średnio bym ocenił. Genę tutaj nie da się wbić, bo to jest bardzo słaby e, brawler na tę postać. Nie Boże, na ten typ, to przepraszam, że się mylę. Bo jego to tylko przyciąganie, no niby może mieć tam przewagę, że inni nie będą mieli, ale to ma za mały damage. Spike'iem, Spike'iem ma, może być dobrze, tak lekko dobrze, więc może dać radę wbić tak osiemset pucharków. A, bo już nie mówię jeszcze innym wam o pucharkach, no dobra, to przepraszam. To na przykład, nie wiem, osiem bitowie to byście mieli, nie wiem, osiemset, dziewięćset, Frankiem pięćset, Darrylem pięćset, Pamem osiemset, dziewięćset, B B sześćset, Mortisem sześćset, siedemset, Gene, no pięćset. Krukiem, hmm, Krukiem by też się dało tak maksymalnie osiemset, dziewięćset, w zależności, bo tu krukiem trzeba zby-, dużo zbierać pa-, e, ca-, tego. E, Boże, zawsze o tym zapominam. Tych punktów, tych, e, kryształów. Nie wiem, jak się to już nazywało, Boże, zapomniałem. Możecie po mnie poprawić w komentarzu. Tu trzeba zbierać oczywiście punkty, żeby mieć najwięcej H P i damage. Leonem też tak samo jak Krukiem, ale Leonem można bez problemu zrobić też topkę, tylko trzeba grać bardziej pod blisko. Sandy, Sandy to szczerze mówiąc Trzeba mieć ulta, który zadaje ten, e, jak puszcza ten dym, to żeby bił po dwieście damage'a, więc tu można lekko bić tak, nie wiem, siedemset osiemset. Leonem by się dało osiemset, a Krukiem osiemset maksymalnie. A Spike'iem osiemset dziewięćset. Więc to są moje oczywiście przepuszczenia, no, że ile możecie maksymalnie zdo-, zdobyć pucharków. Wam teraz pokażę wam pięć postaci, e, tego, jak możecie łatwo wbić pucharki. Więc najpierw na pierwszy strzał pójdzie Barley. Ja wam oczywiście pokażę wszystko, jak to się łatwo wbija. Oczywiście to będzie długi odcinek, ale wiadomo, muszę wyjaśnić wam jak, e, tego, e, jak, e, gra się tym, więc dobra. Więc przechodzimy oczywiście do pierwszej areny. Dobra, jesteśmy oczywiście na pierwszej arenie. Pokażę wam teraz, jak, e, się gra na tym trybie. O, dobrze nam się zespiło, jesteśmy blisko. I teraz tak, pierwszym krokiem nie zbierajcie power cubesów, bo jeżeli, jeżeli będziecie zbierać power cubesy, będą was spowalniać te power cubesy. Tylko zbieracie power cubesy, jeżeli macie gdzieś koło siebie, o. Jak będziecie tam iść, to zbieracie wtedy power cubesy. Nie atakujcie też przeciwników, bo jeżeli będziecie atakować przeciwników, to niektórzy grają też bardziej spokojnie, czyli nie atakują was i mogą was zostawić w spokoju, ale jeżeli będziecie atakować, no to wiecie, może mogą was atakować, ale oni też mogą atakować, więc spróbujcie zazwyczaj ignorować przeciwników. No jeżeli nie umiecie potrafić, no to trudno, no to możecie atakować, ale to będzie źle. Ja zazwyczaj robię tak, e, nie atakować przeciwników, no trudno, jak będzie nas atakował, no to trudno. Czasami można, e, na przykład tak, na przykład kruk idzie w tą stronę, to można zablokowa-, zablokować tutaj rzucając, nie może tam przejść i wy przyjdziecie na przykład w dół. To też można zrobić. O, na przykład z tą Shelly. Tu blokujecie, żeby nie podeszła. Wtedy ona trochę traci czas. Tylko trochę jest minusem tu, że zespiło mnie trochę daleko od bossa. No i zobaczmy, które miejsce. No jak widzicie, mamy drugie miejsce. Widzicie, to jest bardzo łatwo właśnie zdobyć bardzo łatwym sposobem pucharki. Więc spróbujcie tak, nie, nie zbierajcie power cubesów. Jeżeli będziecie mieli w, e, jak będziecie iść w tą stronę i będziecie mieli power cubesy, to weźcie se, ale nigdy nie zbierajcie power cubesów, bo zawsze was spowalniają. Tu wcześniej przegrałem, bo jak chciałem nagrać, to miałem lagi na początku przez trzydzieści sekund, więc po prostu anulowałem ten odcinek. Eee, więc jak sami widzicie, pierwsza arena, no w sumie druga arena, bo wcześniej miałem lagi, eee, i była drugie miejsce. Teraz zaczniemy drugą postacią, na przykład, nie wiem, jakąś trochę miarę słabszą, gdzieś gdzie mam mniej pucharków.
Rico. To o tym, co mówiłem, trzeba mieć ulta. To wam pokażę wam, jak to zrobić w miarę. Niestety daleko nas zespiło, ale mamy tutaj strzałkę, że nas popnie. O, właśnie ten poszedł po Power Cubesy. On zrobił źle. Wiecie dlaczego? Bo teraz mamy za to bossa bliżej. Tylko niestety Colt postanowił mnie fokusować i za to odgraliśmy mu. No niestety, bo ten nas atakuje, więc zazwyczaj to spróbuję to ignorować. Bo jeżeli będziecie atakować, no to wiecie, no to trochę będziecie się wkurzać, ale to wiecie, nie ma sensu. Bo sobie możecie, nie wiem, coś złego zrobić. Wiem, jak to jest, na live trochę się też powkurzaliśmy, że nas atakowali, no właśnie, już za- zaatakował nas. Ale za to oni tracą czas, bo jak oni nas atakują, to oni tracą czas na bicie bossa. Dobra, na, na razie nie będę tak mocno gadał, żeby się skupić wam w grze. No właśnie, tak myślałem. Eee, on będzie do mnie cały czas atakował niestety. No ale to już będzie tracił dużo czasu na mnie, jeżeli chce tak mnie atakować. O nie. O nie, puściłem źle ulta. Uuu. No właśnie to jest właśnie ciężko odróżnić to, kiedy boss strzela, a kiedy boss y, aż, no, puszuje. No, że tak masz po prostu taką szarżę, bym powiedział. Więc tutaj jest bardzo ciężko odgadnąć. No to niestety mam minus dwa, bo tę postać mnie cały czas fokusowała, nie mogę nic, nic zrobić. Dobra, no to przechodzimy oczywiście na następną postacią. Następną postacią będzie Bull. Bo, na, na, bo jakby co, nie pokażę wam wszystkich odcinków, bo wyjdzie tak długi odcinek, a nie chcę wam takiego długiego odcinka na, nagrać, więc postanowię, że pokażę wam tylko pięć postaci. Jak będzie ktoś chciał, możecie sobie oczywiście na live'ach sobie zobaczyć inne post tego, inne postacie, jakie gram. A. Właśnie tu też ciężko odróżnić, czy on strzela zedem, czy... To niestety trzeba grać trochę na zwłokę. Dobra, idźmy na postrzałkę. Starajcie się tak celować strzałkę mniej więcej tak e, blisko rogu, bo wtedy was dalej wyrzuci.
Dobra, trzeba trochę oddalić się od przeciwników. O, dobra, jeszcze mamy przewagę. Laserki, no właśnie, laserki nie mamy jak. Ale jestem na czele. Widać to, widać to. I on pójdzie, on pójdzie w tą lewą stronę, więc wezmę te dwa power cubesy. I tu gdzieś w rogu. O. Tu można oczywiście zdjąć, żeby nie miał. Trzeba było trochę unikać tych laserków i innych tych. Aj, trochę gram mi się pod auto, więc trochę mi się źle. Oj, wyrzuciło mnie. Oj, oj, oj. Aj, niestety złapała mnie ta strzałka, ale za to, o, widzicie, sam się zabił. Bo jak widzicie, jak ktoś będzie, jak kogoś będzie atakować, no to boss was będzie atakował i robi się źle. Ja nie, nie atakuję, bo po co? Chcę mnie atakować, nie ma sprawy. Ja nie jestem taki jak oni. O, no nie. No właśnie, tu mam źle, muszę niestety skoczyć. Tu bardziej Piper mnie fokusował mocno. Muszę uważać na te granaty. Dobra, i, i na pewno gdzieś tak trzecie, drugie miejsce będę miał. O. Jak sami widzicie, mamy trzecie miejsce. Tym bólem dobrze się gra na tą postacią. Dobra, przechodzimy oczywiście do czwartej postaci. Czwartą postacią to będzie Piper, bo Piper sobie może być na ten typ. Tylko niestety też liczy się, jakie postacie macie też ulepszone. Zapomniałem wam powiedzieć na początku odcinka, bo nie dużo osób ogląda tak całości e, filmu. Więc też się liczy, jaką macie postać ulepszoną. No i przez to, że Kaciana, Kac, tego, postać Kacianu fokusowałem, to będzie chciał mnie zabić. O, jest Barley. Więc mówię, próbujcie nie, nie fokusować, bo jak wam pokazałem, jak będziecie fokusować, no to wtedy was atakuje. Nie wiem dlaczego, dlaczego osiem bitowiec mnie fokusuje tamten w dół, jak miał bossa obok siebie. No cóż, jego sprawa. O, bardzo dobrze. Tracił czas, zużył sobie dwa amunicje na mnie. Ale chyba dla niego było dobrze, bo boss na niego się nie fokusował. Był oczywiście dalej od bossa. W sumie niepotrzebnie go fokusowałem, no cóż.
Aj, nie strzeliłem. Właśnie, właśnie o tym mówię, żeby tu się starać mniej fokusować, bo jak będziecie fokusować właśnie, to będę was atakować. Chciałem wam właśnie pokazać, że nie warto fokusować. Bo po, za to będą was atakować. Ale na przykład odci-, odciąć im drogę to można. O, widzicie? On mnie nie fokusuje, bo go nie bije. Dobra, tu można oczywiście zdjąć. On mnie pewnie zastrzeli. No właśnie. Więc niestety tu dużo osób gra bardzo agresywnie. O, tu tam, tam ci się na, na środku naparza na sobie, nie biję bossa. No tu niestety będę miał słabszą pozycję, bo chciałem wam pokazać, jak będziecie atakować kogoś, no to wtedy jest źle. Dobra, jeden pucharek. I ostatnia postać, piąta, jakaś najsłabsza, jaką mam, to będzie ten osiem bitowy w sumie. Bo jeżeli ktoś w ogóle ogląda moje live'y, no to widziałem, że Barleyem osiągnąłem bardzo wysoki wynik, więc możecie oczywiście też zrobić. O nie, lasaki. Dobra, na szczęście zdążyłem schować. Aj, postanowię gdzie iść później. Tu zablokujemy, żeby nie miał przejścia. Lasaki. No tamten mnie rozstrzeli i dobrze zrobił. O kurde, ty nie wiedziałem o tym, że boss może tak iść. A, i za to, że mnie fokusował, to teraz mu oddaję. Dziękuję. Dobra, zdążyłem jeszcze zobaczyć mi czterysta damage'a. Właśnie to jest dla niego błąd, że mnie on fokusuje. On za to przegra. Bo zadam bardzo małe obrażenia do tego bossa. Tu trzeba oczywiście zdjąć, żeby inni nie mieli. On mnie zabija, to ja go zabijam. Ja bym do niego nie zabijał. No ale cóż. Walnę sobie ulta blisko bossa. Aj, niestety tamten mnie bawił. No więc mówię, no niestety będziecie się wkurzać, ale tu nie mogę nic wam poradzić. Jeżeli... Teraz są oczywiście gracze. Oczywiście na wysokich bardziej rankach możecie spotkać jakichś fajnych osób, które nie będą was oczywiście bić, bo da się. Bo ja kilka na live spotykałem, że nas mi na przykład nie bili. Dało się na przykład grać. No ale niestety postacie niektóre też łatwo mogą was szybko zabić. O, i tu mam łatwo, łatwo, tylko mnie... A, myślałem, że lasaki mnie zabiją.
Dobra, laserki. Tu jeszcze żyje. Mortis pewnie chce mnie zabić, no właśnie. Ale dasz, na, na szczęście oddam ostatni strzał i to będzie koniec. I będzie w przeciwieństwie tu pozycja trzecia lub czwarta. Nawet druga, o. Widzicie sami, takim sposobem, takim poradnikiem zdobyłem jakieś... Już wam pokażę. Bo, bo odcinku tak końcowym, oj, przepraszam to. Eee, patrzcie, no to tak, ile zrobiliśmy ogólnie? osiem, dziewięć, eee, to będzie piętnaście, trzynaście i dwadzieścia jeden, więc w sumie zdobyliśmy dwadzieścia jeden pucharków. No tutaj dobra, no to liczę tego faila, którego miałem też lagi na początku. Przez trzydzieści sekund, więc piętnaście pucharków zdobyliśmy. Widzicie? Więc takim sposobem zdobyliśmy w dziesięć minut piętnaście pucharków. No nie liczę tych, tych lagów, to byśmy miały, by to by miał dwadzieścia trzy. Więc sami widzicie, bardzo łatwym sposobem możecie bić pucharki na tym trybie. Bardzo wam serdecznie polecam ten typ. Jeżeli ktoś chce grać bardziej pod, pod pucharki niż osiągnąć coś, bo to wiecie, różnie to bywa, że możecie bić tysiąc pucharków, a nie umiecie tym grać. Tak to jeszcze jest. Więc co? Mam nadzieję, że, obe-, że wam się spodobał odcinek. E, tutaj oczywiście pozdrawiam mój klub, jeżeli ktoś tam napisał pozdrowienia. E, zapraszam oczywiście serdecznie do klubu Mordki Karlosa. Jeżeli ktoś chce, to zapraszam, a jeżeli ktoś nie chce, nie zmuszam nikogo. E, konkurs właśnie, a właśnie, e, dotyczący konkursu zapraszam serdecznie na turniej, który wam robię. E, wystarczy oczywiście wbić na Discorda i się zgłosić na ten turniej. E, w zakładce na konkurs Brawl Stars. Tam trzeba, wystarczy napisać swój nick i ilość y, pucharków aktualnych. Eee, I potem trzeba oczywiście, musicie oczywiście zagłosować, kiedy chcecie ten turniej, czy piątek, czy sobotę, bo tam jest link oczywiście podany w, na Discordzie. Nie trzeba być oczywiście w klubie, w razie czego, bo jak będzie się ktoś pytał, czy trzeba być w klubie, nie trzeba być, wystarczy tylko się po prostu zgłosić i, wy, i po prostu jeżeli wam się uda wygrać. No to co, możemy oczywiście kończyć ten odcinek, odcinek będzie miał długi, ale mam nadzieję, że się oczywiście wam się spodobał, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, dzięki, na razie, cześć, miłego dnia lub, lub wieczoru wam życzę. I powodzenia w zdobywaniu tych darmowych pucharków.